SMT Shipping Poland jest częścią międzynarodowego holdingu, który został założony w 1990 roku przez pana Antoniusa Voorhama, Holendra, który pływał jako oficer pokładowy na statkach handlowych i w 1990 roku wpadł na pomysł, żeby założyć własną firmę. Po blisko 30 latach działalności SMT posiada blisko 50 statków. Na koniec 2017 roku jako firma przewieźliśmy bodajże 17 milionów ton ładunków. W tym roku wydaje mi się, że spokojnie mamy szansę ten rekord pobić. SMT postawiło na przeładunki masowe, na statki samowyładowcze. W 2010 roku pojawiła się możliwość zakupu na rynku 7 statków. Nagle okazało się, że te cementowce zaczynają przynosić zyski, zaczynają przewozić całkiem spore ilości ładunku, jak na taką niewielką flotę. I okazało się, że trzeba by tą flotę odnowić. W 2017 i 2018 roku zostały zbudowane dwa statki, Furuvik i Cymbidium. W 2019 roku, czyli obecnie, do eksploatacji wchodzą trzy kolejne statki. W maju to był Aalborg White, w sierpniu właśnie Kongsdal, a na listopad planujemy siostrzany do tych dwóch statków Norden. Dla crewingu wyzwaniem jest oczywiście pozyskanie ludzi. Oferujemy pracę praktycznie od zaraz dla motorzystów, marynarzy, spawaczy, engine fitterów, operatorzy tokarek, operatorzy dźwigów, kucharze. Jeżeli chcieliby do nas tutaj zapukać, Parkowa 46 w Sopocie, albo przez naszą stronę www.smtshipping.com.